To prawda, że chwila jest historyczna, że jak patrzę na pana profesora Krulasa przede wszystkim, to ileś tam lat działań, starań dzisiaj się dyskontują. Trzeba umieć marzyć, bo jak się nie marzy, to nic się w życiu nie powinno dostać. A jak się dostaje, to przez przypadek. Ale o synchrotronie rozmawialiśmy strasznie, strasznie długo, strasznie dawno żeśmy to zaczęli e, robić. I jak Państwo pamiętają, były takie emocje. Duży synchrotron, mały synchrotron, duży synchrotron, mały synchrotron. Ale wszystko się zaczęło, trzeba powiedzieć, od wizyty pana e, premiera Jarosława Kaczyńskiego na tym uniwersytecie. E, to on powiedział to słynne zdanie, jak przedstawiliśmy, dlaczego chcemy mieć synchrotron. On powiedział to słynne zdanie, że będziecie mieli to urządzenie, którego nazwy nie powtórzę, żeby się nie pomylić. I, i tak się to zaczęło. Cała reszta zdarzeń jest konsekwencją tego pierwszego działania. Przy zmianie e, rządu to zostało podtrzymane i e, po prostu jesteśmy w trakcie realizacji pomysłu, który powstał dawno. Pierwszy synchrotron miał być duży, ten, o którym myślał pan premier Kaczyński. No potem się stało tak, że te pieniądze też się skurczyły. No i teraz mamy coś, co uważamy za bardzo racjonalne dla polskiej fizyki i być może stało się dobrze, że zaczniemy uczyć się na małym, a na kampusie mamy miejsce na duży synchrotron. Czy nam się to uda? Tak. Dokładnie. Bo my potrafimy marzyć. A duży synchrotron będzie konsekwencją tego, co teraz robimy i mamy już świetny zespół fachowców z panem Stankiewiczem, którego namówiliśmy, żeby kawałek swojego życia dedykował synchrotronowi. No i będziemy to wszystko realizowali. Dla kogo jest synchrotron? Dla wszystkich. Bo też musimy zmienić sposób myślenia, że już nie robimy przyrządów dla siebie, tylko robimy krajowe centrum. Myślę, że nie wszyscy są do tego przekonani, że mówią tak, że my robi, mówimy, że krajowe, a będziemy mieli dla uniwersytetu. Oświadczam, nie. Tak nie będzie. To jest dla wszystkich. To, że uniwersytet się te, tego podejmuje, odpowiedź jest prosta, ktoś musi. Po co nam synchrotron? Po to, żebyśmy mogli wpisać polską naukę do Europejskiej Ligi, żebyśmy mogli uczestniczyć w budowie europejskiej przestrzeni badawczej. I nie mamy innego wyjścia, nie ma innej drogi rozwoju, jak wpisanie Uniwersytetu Jagiellońskiego w europejską przestrzeń badawczą i w europejską przestrzeń dydaktyczną. Po to wszyscy tu jesteśmy. To będzie pierwszy synchrotron we wszystkich krajach europejskich, które się ostatnio do Europy zapisały. Jeden, jedyny, pierwszy. Proponuję, żebyśmy podpisali, panie prezesie, tą, tę umowę. I, a, tu jest pozaznaczane.
Tak, zaznaczane, my jesteśmy zamawiającym.
Startujemy? Tak, startujemy już, już. Proszę pana. Tak, tak. To jest już kompletny, tak. Tak, i to dwa egzemplarze. Z najlepszymi życzeniami na
Dziękuję.
Wy te pióra będziecie mieli na pamiątkę, a ja przekazuję do przyszłego muzeum.
No ja się bardzo cieszę. To wszystko się pięknie wbudowuje w kampus, który jest <laughs> moim głównym zadaniem, no, który, które staram się zrealizować w możliwie maksymalnym <laughs> zakresie. Widać, jak to wszystko rośnie. To cieszy. Ta inwestycja wymagała tej pracy specjalistycznej. To, to nie jest kwestia tylko budynku, który w tym momencie jest no, innowacyjny, nową konstrukcją, która, która w Polsce nie jest spotykana, ale, ale chodzi o całe urządzenie, więc to jest dopiero początek. Podpisaliśmy umowę na budowę budynku synchrotronu i jeszcze musimy do tego dopasować całe urządzenie, więc to jest kolejne, kolejne wyzwanie. No to jest, powiedzmy, wyzwanie głównie po stronie no, zaangażowanej tutaj grupy przede wszystkim fizyków.
Dla mnie osobiście to jest moment zakończenia pewnego etapu pracy, bo byłem przewodniczącym komisji przetargowej w tym przetargu i to było <laughs> trudne zadanie, bo przetarg trwał od marca ubiegłego roku do dziś, czyli rok. Trzy razy nie udało się rozstrzygnąć przetargu. Kiedy trzeci, za trzecim razem rozstrzygnęliśmy go, były protesty, ale po długiej męce Mamy zwycięzcę przetargu, firmę, która z entuzjazmem podchodzi do sprawy i mamy nadzieję, że za dwadzieścia dziewięć miesięcy, bo tyle jest w umowie, otrzymamy budynek gotowy do zainstalowania w nim urządzenia. Synchrotron to jest urządzenie, które narzuca zupełnie inny styl pracy. Synchrotron jest to urządzenie dla bardzo wielu użytkowników. Równocześnie może pracować kilka, kilkanaście grup badawczych i pracują one przez czasem kilka godzin, czasem kilka dni. Na ich miejsce wchodzą inni badacze. Cyklotron pracuje przez cały rok, dwadzieścia cztery godziny na dobę. To jest fabryka w porównaniu z warsztatem rzemieślnika. Taka, taki to jest skok cywilizacyjny.
To jest taka inwestycja, którą wpisujemy się w europejską przestrzeń badawczą, a to jest nasz cel od wielu już lat, bo nasze pozycje w rankingach, a pozycja naukowa uniwersytetu i wszystkich uczelni w Polsce zależy od infrastruktury naukowej. Bez infrastruktury naukowej nie da się robić współczesnej nauki. No a teraz rozpoczęliśmy budowę czegoś, co będzie Narodowym Centrum Promieniowania Synchrotronowego i mówiąc krótko, dajemy naukowcom narzędzia badawcze z górnej półki i to od nich zależy teraz, jak je wykorzystają. Ale nikt już nie może powiedzieć, że nie mamy infrastruktury. Ja jestem za tym, żeby ten kontekst intelektualny rozwijał się równolegle z infrastrukturą. Bez sensu jest dawanie infrastruktury, do którego nie mamy ładunku intelektualnego, nie mamy programu badawczego. Do synchrotronu mamy wszystko, co trzeba.